Dzień dobry Państwu. Rozmawiamy dzisiaj z panią Katarzyną Rosiak, absolwentką Technikum Rolniczego z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. Kasiu, powiedz, jak wspominasz szkołę i nas, swoich belfrów?
<laughs> Dzień dobry. Na pewno wspaniale, fantastycznie, dlatego tak bardzo ucieszyło mnie Twoje zaproszenie. Dziękuję pięknie, że mogłam tutaj być i tak naprawdę wspominać tamte czasy razem, jak było wspaniale i cudownie. To były na pewno niezapomniane chwile.
Bardzo miło mi to słyszeć. Byłam wtedy młodym pracownikiem tej szkoły. Ym, Na pewno, Kasiu, ważną rolę w Twoim życiu odegrał internat, w którym przez pewien czas mieszkałaś. No tam właśnie, nie wiem dlaczego, zapamiętałam Cię, śliczną, młodą dziewczynę o nieco nostalgicznym wyrazie twarzy. Powiedz, jaką rolę odgrywał internat w życiu młodzieży właśnie wtedy, w latach osiemdziesiątych?
Internat był dla nas drugim domem, tak? Odcięci od rodzin. Przez pięć dni w tygodniu mieliśmy tylko tutaj to życie. Uczestniczyliśmy w różnych wydarzeniach szkoły, internatu. Reprezentowaliśmy szkołę na deskach Domu Kultury. Zresztą w, w tych próbach miałaś również wielki udział, tak? Przygotowywałaś nas, walczyłaś razem z nami o dobre imię szkoły. Myślę, że to były naprawdę piękne lata.
No, nie byłabym uczciwa, gdybym nie zapytała Cię o działalność właśnie aktorską, o której pięknie powiedziałaś, i sportową, bo to też był taki komponent, składnik tego, co robiłaś. Byłaś niezwykle aktywną uczennicą i wychowanką.
Tak, to prawda. Uczestniczyłam również w wydarzeniach sportowych szkoły. Reprezentowałam szkołę w zawodach sportowych, ale tamten czas już dawno minął i teraz tak naprawdę pracuję tylko i wyłącznie zawodowo. Nie dane mi było uczestniczyć dalej w, w takim życiu sportowym szkoły, natomiast zawsze z sentymentem wspominam i przyglądam się z boku, jak szkoła jest reprezentowana na zewnątrz. Pracuję w firmie transportowej, ponieważ po skończonej szkole skończyłam studia o kierun- na kierunku marketing i zarządzanie o specy- w specjalności logistyka. Mam szczęście pracować w firmie transportowej, tak naprawdę w wyuczonym zawodzie. I w tej chwili jestem Opiekunem, można tak powiedzieć, uczniów którzy, z tej szkoły, którzy przychodzą do nas na praktyki. My na praktyki wyjeżdżaliśmy do N R D, do Czechosłowacji. W tej chwili uczniowie wyjeżdżają na praktyki do Hiszpanii. To wszystko bardzo się zmieniło na przestrzeni tych wielu lat.
Wiem, że szkoła bardzo sobie chwali współpracę. Sama zresztą prosiłam Cię wielokrotnie o przygotowanie autobusu do realizacji wycieczek teatralnych i było to zawsze zrobione perfekcyjnie. Kasiu, no szkoła to pewien zamknięty już rozdział w księdze życia. Ale ja jako nałogowa czytelniczka muszę Cię zapytać o to, co dalej? Jakie plany? Masz wspaniałą rodzinę, przepiękne córki, cudownego męża. Jak dalej wyobrażasz sobie swoje życie? Jako stary belfer pytam.
<laughs> Tak naprawdę w tej chwili obserwuję i cieszę się sukcesami moich dzieci. Wspieram dzieci tak naprawdę i teraz cieszę się rodziną. Mam czas na to, żeby, ponieważ dzieci są już dorosłe, mam czas na to, żeby zaopiekować się też mężem. <laughs> Czas poświęcam na swoje pasje. Ogród, czytanie książek i podróże.
A ja życzę Ci z całego serca, żeby to życie było naprawdę udane nadal i pięknie dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo za zaproszenie, byłoby mi bardzo miło. Chciałabym z tego miejsca pozdrowić pana Dziardziela, pana Jagodzińskiego i wielu nauczycieli, z którymi naprawdę miło wspominam lekcje.
A my jesteśmy bardzo wdzięczni, że zgodziłaś się na ten wywiad i z przyjemnością przeprowadziłam go. Odżyły wspomnienia. Dziękuję, Kasiu.